No witam ponownie, <laughs> z tej strony ja. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, znaczy o tym, przeczytam wam po prostu artykuł i sami wyciągnijcie z tego wnioski, co o tym sądzicie, dlaczego Diablo Immortal dostało bana, miała, czy miało dostać bana w Chinach. To w ogóle drwienie z polityki tamtejszej. Dobra, ja sobie tą całą nakładkę graficzną śmieszną ściągnę. I mamy tutaj coś takiego. Diablo Immortal miało dostać bana w Chinach za drwienie z Xi Jinpinga. Wow. Opóźnienie premiery Diablo, Diablo Immortal w Chinach może być konsekwencją niefortunnego, prowokacyjnego wpisu w mediach społecznościowych. Był on rzekomo wymierzony w Xi Jinpinga, przywódcę kraju. Hmm. Co, Blizzard, czyżby Blizzard jakiś głupi żarcik dał? Niewykluczone, że opóźnienie premiery Diablo Immortal w Chinach, o którym pisaliśmy parę dni temu, mogło mieć drugie dno. Pochodzący z państwa środka użytkownik Reddita o pseudonimie Shift Your Carcass udostępnił dziś post, w którym opisał po angielsku, bazując na opublikowanym w języku chińskim artykule z serwisu R F A kropka org, co jakoby naprawdę miało się wydarzyć. Dobra, co on tutaj opisał? Polityczne Fakus Pass. Albo Faux Pass. No jak to źle wypowiedziałem, to poprawcie mnie proszę. Według jego słów pewien człowiek zespołu do spraw marketingu Diablo Immortal, który miał dostęp do oficjalnych kont gry w mediach społecznościowych. Wow, gościu tu miał oficjalny ten, ja? A czyli no, oficjalny dostęp do kont gry, tak? Ja. Napisał z jednego z nich post o treści. Dlaczego Kubuś Niedźwiedź nie ustępuje ze stanowiska? Z angielskiego why isn't Winnie? Dobrze? Winnie? Winnie. The bear going out of office yet. Niedźwiedź oznacza rzekomo Xi Jinpinga. <laughs> Łopierona. Przywódcę Chin, który od niemal dekady pełnił funkcję sekretarza generalnego Komunistycznej Partii Chin, a w dwa tysiące osiemnastym roku został wskazany przez magazyn Forbes jako najbardziej wpływowy człowiek na świecie. No nie ma co, no jakby to powiedzieć komuna, no to robisz tak jak my chcemy. W sumie chyba daleko nie trzeba szukać. No. Słowo Winnie to oczywiście nawiązanie do tytułowej postaci z powieści Kubuś Puchatek. Autorstwa... Mm, Milnia? Dobra. Wydane po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Wow, nawet ja nie wiedziałem, że Kubuś Puchatek jest tak stary. Tu jest nasze źródło. Pomyłka? Wątpię. Nie jest jasne, czy rzekomy post miał być jawną prowokacją, czy jego autor zapomniał przelogować się na inne konto, zanim umieścił go w sieci. Co jednak istotne, wpis bardzo szybko zyskał, pono-, zyskał ponoć popularność w Chinach i był traktowany jako drwina z polityka. No jak ktoś dalej ma zapędy komunistyczne, to się nie dziwię. Potencjalne konsekwencje.
No właśnie to miało spowodować przesunięcie premiery Diablo Immortal w państwie środka. Incydent odbił się rzekomo na odpowiedzialnym za grę studia NetEase, które, jak głosi plotka, otrzymał trzyletni ban na publikowanie tam swoich produkcji. Łopierona! Shift Your Carcass spekuluje, że jeśli to prawda, rykoszetem mogą oberwać również Diablo cztery, Overwatch dwa i World of Warcraft Dragonflight, a firma Activision Blizzard zostać zmuszona do zmiany współpracownika. Poważnie, jeżeli tak to pójdzie, jeżeli to jest w ogóle cała w ogóle prawda, to <laughs> jeżeli będą zmuszeni do zmiany współpracownika, to chyba Diablo Immortal długo nie będzie siedziało. Prezent ze Stanów Zjednoczonych. Co ciekawe, krzaczek zaznaczony czerwonym kolorem na poniższym screenie, a to oznacza ponoć, że post został napisany w Stanach Zjednoczonych, a więc prawdopodobnie przez osobę, która nie pochodzi z Chin. No to ładnie się Bigosu zrobiło. Ponadto warto mieć na uwadze, że przytoczone w tej wiadomości odniesienia nie zostały na razie potwierdzone. A dobra, nie ma się czym przejmować dalej, to gra będzie funkcjonować. A co za tym idzie, opóźnienie premiery Diablo Immortal rzeczywiście mogło, mogła spowodować potrzeba przystosowania gry do większej liczby urządzeń oraz poprawienia jej optymalizacji, tak jak głosił oficjalny komunikat dewelopera. Aha, czyli komunik-, czyli to było to, co wtedy mówiłem o tym, że tego mają poprawić, tego Season Passa i tak dalej i inne takie bzdety bajery? Chyba tak. Dlatego też radzę podchodzić do tych informacji z dużym dystansem. No to ładnie Blizzard porobił, a teraz albo ktoś to specjalnie zrobił, albo ktoś po prostu no, nie pomyślał i napisał coś, czego nie powinien. Bo jak wi-, wiemy, te Chiny to dla, dalej są takie komunistyczne i zawsze coś się złego powie na przywódców, to no, słuch po tobie zaginął. No dobra. W komentarzach proszę powiedzcie mi, co wy o tym sądzicie. Mm, jak według was to wygląda? Czy Diablo Immortal pomimo potężnego startu, że odpaliło je nagle dziesięć milionów użytkowników, to już ma już za sobą, już jest powoli jego koniec. Napiszcie mi po prostu w komentarzach, co o tym sądzicie. A artykuł jest oczywiście na gry online. Podepnę go pod opis tego filmu. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.